Hejka, dzisiaj nowy update w Brookhaven wleciał, więc wam go pokażę. Na początek sobie zatrzymajmy czas. Dziewiątą sobie. Ale to ma być dziewiąty dzień. Hmm. Ale dobra. Dajmy sobie trzecią. Zatrzymajmy czas. I wam pokażę. Jest nowy update w apartamentach, więc tam idziemy i bierzemy. Najpierw ten darmowy. <coughs> Ten update jest z, z malarstwa. I mamy tutaj taką strefę, co się maluje. Tutaj mamy kuchnię, taką drewnianą, ładną. To mieszkanie z cegieł. Mamy tu telewizor, salon i tutaj są płótna. Tutaj jest paleta, zeszyty i tutaj też płótna. Tutaj mamy ubrania. Tutaj łazienka. Tutaj balkon. I tutaj też są płótna. Tutaj mamy sztalugę. I sobie coś namalujmy. Uuu. O nie. Su. Nie no, to jest za dużo. Su. Y. S. K. R. U.
E,
W naszej pracuje trzysta osób, a przy projekcie, przy, przy tym projekcie, co ja jestem, to pracuje cztery.
mi. E, mi. O dobrze, subskrybuj Emi. Teraz wam pokażę ten za Robuxy. Więc bierzemy. Dobra, czekamy, aż się załaduje. No i mamy tutaj prawie tak samo. Mamy tutaj ten kącik malarstwa, kuchnię, telewizor, a tym razem tutaj mamy biurko, a tutaj łóżko. I mamy też tutaj um, ubrania, tutaj też łazienkę. Idziemy, teraz pokażę wam, co jest na górze. Um, a, jeszcze balkon tu. No to mamy tutaj tak samo. Idziemy po schodach. No i mamy tutaj też sztalugę. Nie wiem, ile jest tych płótno w domu. Temu. I mamy tutaj farby w sprayu. No i też mamy tutaj taką farbę zwykłą. No i mamy nowe propsy. Zaraz wam pokażę. Ale ma... Poczekajcie. Um, mamy tutaj propsy. Wchodzimy w to, przewijamy na samym dół i możemy sobie tutaj powiesić taki obraz. O, o taki. Mm. I też taki. No i mamy tutaj płótna jeszcze. Możemy sobie tu płótno zawiesić. Mm.
Tutaj płótno. Tutaj takie. <clears throat> No i mamy tutaj nowe książki, takie zeszyty. O, takie nowe. I mamy też ym, nowy wywałek i tu farbę. Mamy też ym, takie farby. I mamy też takie coś. O, co jest, czemu nie mogę tego skasować? A, bo to leży. O, takie coś. O, takie coś. Takie coś. O to. No i mamy też oczywiście takie farby. I też e, wiadra farb. I możemy postawić ścianę. Ścianę możemy postawić. <laughs> I mamy też um, taki napis kocham. Taki wielki. Czekajcie. O. Mamy też takie farby. I o takie. I mamy też taki napis Roblox. Mamy też takie. I mamy też to, ale to jest z V I P, więc nie mogę. I to jest bardzo fajny update. Pokażę wam jeszcze nowe przedmioty. Mm.
Mamy nowe. Oto mamy nowe. Oto. I ten wałek. Możemy sobie na niego nałożyć taką farbę, jaką chcemy. No i ten update jest bardzo fajny. Na pewno się przyda coś z niego do kolejnych odcinków. Więc pa pa, to na tyle, pa pa.